Czy chcesz poznać sekretny sposób na odzyskanie wewnętrznej iskry, gdy już nic cię nie cieszy? Bo są takie dni, a czasem i tygodnie, kiedy wszystko jest niby okej, ale czujesz jakby odłączenie od gniazdka. Niby nic nie boli, nie płaczesz, po prostu nie czujesz nic. Takie otępienie emocjonalne. I wtedy wchodzi on, mały rytuał, a działa jak reset. Weź kartkę, pisz ręcznie, napisz trzy rzeczy, które czujesz, nawet jeśli to pustka, zmęczenie lub nic. Dwie rzeczy, które cię dziś nie zabiły. Serio, nawet od najdrobniejszych. Jedną rzecz, którą możesz zrobić tylko dla siebie. Nie dla lajków, nie dla obowiązku, tylko dla siebie. To nie magia, to neurobiologia. Pisząc, dajesz mózgowi sygnał. Hej, jestem tu. Żyję, reaguję, jestem bezpieczny. Ten mały rytuał nie naprawi wszystkiego, ale zapali pierwszą iskrę, a potem może drugą i kolejna.